Cześć wam, z tej strony Adik i witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Przybył Baro i znajduje się on właśnie na przekaźniku Orcus, na plutonowym przekaźniku i właśnie patrzymy, cóż on tym razem ma dla nas. Wita nas emblemat Prisma Lotus, dość fajny, dlatego sobie go też kupię. Prezentuje się naprawdę spoko, ale z moimi kolorami Hildryn nie jest za bardzo widoczny, ale wygląda fajnie. Dobrze, mody Prime, ładunek zapalający, zasięg Prime, szybkie dobycie i ciężki uraz. Po jednej sztuce na pewno warto sobie kupić. Skórka do Ignisa, popiersie Kubrowa, Postument Prime. Bardzo drogie i bardzo fajne. Coś dla naszego towarzysza, czy też strażnika. Zestaw Wraith dla naszego Warframe'a, również Viper Wraith, Ki'Teer Sekhara, Maczeta Wraith, Syandana, ornamenty, boje na Stalkera, jeżeli ktoś potrzebuje z niego efemery albo broni, relikty na Akleksy, jak i zadanie na Inarosa. Jeżeli chcecie zarobić na tym Baro, to na pewno ładunek zapalający Prime, zasięg Prime i dwa pozostałe mody w takich mniejszych ilościach, ale też mogą się sprzedać. Bronie jak najbardziej, parę sztuk dla mniejszego zarobku, dużych cen nie osiągają, ale można kupić. Jak i relikty na Akleksy, które potrafią dochodzić od 50 platyny do nawet 100, jeżeli chodzi o Aklex Prime połączenie, czyli ten złoty itemek, złoty przedmiot z tego reliktu. Także to warto sobie kupić w dużych ilościach w sumie, bo nie musicie potem narzekać, a że nie mam do otwarcia, nie mam jakichś reliktów akcji. Tak, będziecie mieli zawsze akcji na każdą okazję, gdy chcecie się wybrać na jakąś dłuższą misję. Mało wam Warframe w moim wykonaniu? Chcielibyście ze mną pograć bądź też pooglądać więcej? Dowiedzieć się czegoś, zapytać o coś? To zapraszam na moje codzienne streamy na Twitch TV, zawsze od godziny 18 gram z moimi widzami. Są też codzienne giveawaye, więc można coś wygrać. Warto również odwiedzić opis tego materiału, znajdziecie tam przydatne linki do wiki, forum, moich kont społecznościowych, a nawet i giveawaye. Posiadacie wiedzę na temat Warframe? Chcecie się przysłużyć, wspomóc polską społeczność? Zapraszam do wsparcia polskiej wiki Warframe, razem możemy stworzyć kompletną bazę informacji na temat Warframe. Także dziękuję za obejrzenie tego materiału, pozdrawiam i do zobaczenia na streamach, bądź do usłyszenia w kolejnym filmiku.